Witam wszystkich bardzo serdecznie już w drugim odcinku z serii Magicka. No dzisiaj zaczynamy drugi akt. Pewnie się spytacie, skąd mam druidzką laskę. Otóż jestem w czwartym akcie i w czasie nagrywania drugiego i trzeciego aktu wystąpiły problemy techniczne i musiałem i muszę teraz od nowa nagrywać. Ale czego się nie robi dla widzów? Przeżyję znowu ten ból z walką z druidami, ale przynajmniej mam ich rzeczy. No nic, zaczynajmy. Mam nadzieję, że teraz będzie w porządku. Bo jednak to zrobiłem kilka udoskonaleń. Jednak już przez te dwa chaptery zdobyłem troszeczkę doświadczenia, także chyba nie będzie żadnego z tym problemu. No i troszeczkę się nauczyłem zaklęć, nie tylko. Jednak
Lyssna.
nagrywanie tego samego już
Ja.
troszeczkę mi przynudziło. Ale jak mówiłem, czego się nie robi dla widzów. To jest chyba dla mnie najlepsze zaklęcie, jakiego się nauczyłem. A dobra tam. Mniejsza, czy przegrałem, czy nie. Przegrane zawsze będą, a... <clears throat> Jak się jeszcze biegnie? AS chyba F.
Heja!
ASF. Nie. ASD? Też nie. Bo to na pewno nie błyskawica, może EASS. Aha, ES na przykład. No i leczymy się. Nie pamiętam, i którym się włączało biegi. ASFE? Nie, to też nie. Nie pamiętam. ASF, tak mi się zdaje, że ASF, ale jednak... Ale jednak nie. Ale widzę... Dobra, mniejsza. Nie będę się tu bawił.
Bo jeszcze sobie zrobię krzywdę.
Lyssna! Ni får det leda sig kompletta spelen.
Szkoda, że tego się...
Det var vetter superbally. Er ballonger.
O. Że to mój drewniak, to muszę go uleczyć. Sam też muszę się uleczyć. Ta pała mnie uderzyła, no. Jeszcze moja, a jeszcze mnie uderzyła. Faza mieć tak własnych summonów, własnych stworzonych. Dobra, ale nie chciała. O, pięknie. Dobrze się palą. Jak to drewno.
Je soprano ni mede de lang.
No i oczywiście postaram się szybciej to iść i nagrywać, ponieważ mogą znowu jakieś zdarzyć się problemy, a nagrywać za bardzo tego samego po 3 razy 4 nie chce się. Ale cóż.
Hambradan
Dobra, wskrzesimy Encika.
mene er der pa elki. Tena jetter very scary.
Dobra, nie trój tutaj. Ale dostał, ale pięknie. Idą. Jak to zawsze gobliny.
Czasami ten błąd popełniam. Ne, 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 ne. Albo zostawimy sobie encika na lepszą okazję. Bo jednak może się taka okazja zdarzyć, że będzie bardzo, bardzo, bardzo potrzebny. Wow! Martwego dobił. O, tu się przyda pewnie. No to jest dużo. Nie mogę go jeszcze wskrzesić. O. Niedobrze, niedobrze. Już po... <coughs> A właśnie, ja nie mogę wskrzesić, bo nie mam swojej różdżki. O, fuck. Ale się zrobiło. Właśnie mówię czemu? Kiedy ja zginąłem tak w ogóle? A, jak się kamieniem zabiłem tam wcześniej, ja muszę wrócić. Jak można oczywiście. Dobra, padaj. Jest różdżka. Bo ja mówię, czemu wskrzesić nie mogę? No próbuję, ale nie mogę jednak, no. Dobrze, że się można wrócić, no naprawdę. Kamień to jest chyba najlepsza broń.
Vatir gaga tradova.
O, będzie potrzebna mi przy tym. Przy walce z szamanem. Chociaż jak może wskrzeszę go tak. Przy samym wejściu. Nie wiem, nie wiem. Tutaj. Heja. Tu go wskrzeszę, może coś to da.
Chyba nic nie da. Straciłem niepotrzebnie. Dobra, muszę ich przykusić bardziej tu bliżej, co? Come on. Heal, heal, heal. On wali z czego? On wali z ognia chyba. Między innymi. Ja za nic nie wezmę jego różdżki. Jego zostawimy chyba na koniec, tak mi się zdaje, będzie najlepszy. Kurde, swojego. Sługów mam. Sam się zabił, czy... Uff, lecimy dalej.
Hej, lyssna! Ni börjar leda sig sett kompletta spelen.
Ale piękne te pułapki są, jak ja uwielbiam te pułapki stawiać. To jest coś niezwykłego w tej grze.
Dobra tam. <laughs> A, A, F, F. Dobre te czary, ale to... Och, Thunderbolt. Thunderbolt niech będzie. Zresztą co to jest za różnica? O, niech będzie to i... No. No kurde, nie trafiłem. No wal tego enta w końcu. No wreszcie. Tam chyba nie muszę iść, no ale pójdę. Tak, żeby wszystko zwiedzić. Pewnie swojego trafię. Pewnie, że swojego. A ja sobie przygotuję już. Lodówka lodówką, ale... Nie chcę tego gówna. Lol. No, a co to jest? Jaki lol? Za teksturę wpadłem. O Boże! Jaka ta gra jest zbugowana w ogóle. Ja tam nie idę więcej, za tą lodówką nigdy więcej. Ominę ich chyba, żeby nie tracić czasu, no bo to już było, no. Nie chcę więc. Dobra, widziałem cię już. Dobra, to będzie walka się zaczyna. Jak se walczę, a ja...
Jaka ta gra naprawdę jest nieogarnięta. Taka dobra gra, żeby tak spieprzyć, za przeproszeniem. To jest naprawdę niedorzeczne. Niedorzeczne. Tam idziemy dalej, tam. Cóż, walczyłem. Do lodówki nie idę, nie ma bata. Wpadłem za tekstury, super.
Deve ingan Jormungandr bo. Benol nu.
Nie, nie, już drugi raz z nim się biłem. Już drugi raz się z nim biję.
Iva fer. Huva vevek. Lite kvill.
Ten oczywiście spada. Nie chcę pomóc, tylko do widzenia. Ale już wiem, jak go zabić. Ja, co ja robię? Kurde, nie te skille włożyłem. No. A, dobra. Jeden z sposobów, ale to... Dobra, ale walimy go normalnie w końcu, żeby było szybciej. Ale pięknie ogień jedzie. Już teraz jestem doświadczony. Wow, to coś nowego. Jaka ta gra jest w ogóle zbugowana. <clears throat> Ile mnie jeszcze pewnie czeka tych bugów. Jak widzieliście, teraz wpadłem pod tekstury. Jeden bug z wielu. Dobra. Tym razem zabiłem go za pierwszym razem. To jest jakiś <laughs> achievement unlocked powinien być. No nic. Chapter skończony, tak jak obiecałem i mówiłem, że tylko po chapterze będę nagrywał. Mam nadzieję, że już nie będę musiał nagrywać tego samego jeszcze raz.
After saving the
Dziękuję. No i do następnego aktu, do zobaczenia.